Witam Was w kolejnym odcinku Zasilanych Słońcem. Dzisiaj kontynuujemy naszą rozmowę z Marcinem Urbasiem, który opowie nam między innymi o oszczędnościach generowanych przez nowoczesne ogrzewanie. Opowie też o ekologii i o swoim wyjątkowym hobby. Zapraszam. Miałeś pompę ciepła, zanim to się stało w ogóle modne. Skąd ten pomysł i dlaczego pompa ciepła? Skąd Ci to w ogóle przyszło do głowy? Wyczytałeś gdzieś, czy ktoś Ci podpowiedział? Jak to się odbyło?
Szczerze mówiąc, gdzieś sam znalazłem informację o tym, nikt mi nie podpowiadał niczego na temat generalnie tego źródła ogrzewania. Natomiast faktycznie wcześniej, budując dom, nie było dostępności takiej pomp ciepła. To znaczy one oczywiście były, ale były to te pompy gruntowe, gdzie był duży kłopot z powierzchnią działki, żeby to u mnie rozłożyć. No a poza tym ceny tych pomp były też horrendalne w, w tamtych czasach i najzwyczajniej w świecie wybraliśmy taką najprostszą, dostępną tutaj formę ogrzewania, czyli ogrzewanie piecem gazowym. Później stwierdziliśmy, że chcemy odejść od gazu, no i padło na pompę ciepła. Zacząłem sobie czytać, że nagle jest to rozwiązanie w postaci pompy wodno-powietrznej, że to zajmuje bardzo mało miejsca, że jakby nasze ustawienie kotłowni i generalnie domu sprzyja takiej instalacji.
Bo dom ma powierzchnię
dwieście pięć metrów kwadratowych.
i jest cieplutko, bo to czuć.
Jest ciepło. Jest ciepło dlatego przede wszystkim, że jest siedemdziesiąt procent domów w ogrzewaniu podłogowym. I to jest, się też idealnie spina z pompą ciepła, bo łatwiej takiej pompie ogrzać dom, do którego się ma niską temperaturę stosunkowo wpompowuje do instalacji. Nie?
Mhm.
A podłogówka właśnie działa na takiej zasadzie. To nie jest grzejnikowe ogrzewanie, gdzie ta temperatura grzejników musi być wysoka, tylko właśnie niższa temperatura podgrzania tej wody w podłodze. To się spina naprawdę niesamowicie, bo komfort cieplny, jaki mamy w tej chwili, w porównaniu do poprzednich rozwiązań, czyli pieca gazowego czy pieca nawet elektrycznego, no jest nieporównywalny w ogóle w niczym.
Jak to wygląda w cyfrach? Oszczędność jest?
Po pierwszym roku już były bardzo duże oszczędności. To, to były oszczędności rzędu dwudziestu pięciu procent w stosunku do poprzedniego rozwiązania, a po pierwszym roku takim całym kalendarzowym funkcjonowania pompy, jeszcze po roku serwisant dodatkowo ją ustawił tak, jak powinna być.
Dostroił.
Dostroił ją tak, jak powinna być, ona sobie tam działała, oczywiście wszystko ok, ale dostroił ją tutaj do tych warunków. I nagle po roku, pełnym roku eksploatacji okazało się, że Połowę kosztów mamy.
Pięknie.
Sądzę, że w kolejnym pełnym roku, jaki nam tu zadzwoni, będzie jeszcze niżej.
Prowadzisz szkołę lekkoatletyczną, pracujesz z młodzieżą, przekazujesz tej młodzieży jakąś miłość do natury, do ekologii. Czy jest tam jakaś filozofia z tym związana?
No staramy się takie informacje przekazywać. Oczywiście tych zajęć jest sporo, grup jest sporo, więc nie sposób ogarnąć wszystko naraz. Są na to inne sposoby. Czasem na zajęciach oczywiście, jak mamy zajęcia na dworze, to podpytujemy, jak, z jakich rozwiązań korzystają rodzice.
Rozumiem, że, rozumiem, że część zajęć na pewno jest na świeżym powietrzu, a skoro powietrze, to powinno być świeże, a skąd świeże?
Tak.
No z tego, że dba się o ekologię, prawda? No to jest jakiś łańcu- łańcuszek. Czy te dzieciaki, które trenują, mają tego świadomość?
W większości przypadków okazuje się, że tak. Yy, zwłaszcza jak robimy jakieś yy, elementy quizów, yy, na przykład na naszych obozach. W minionym roku na obozie udało nam się bardzo fajnie yy, spiąć jedno zgrupowanie z przyjazdem właśnie specjalistów z Columbusa, którzy poopowiadali dzieciom parę rzeczy, zrobili quizy, yy, popytali o to, co, co dzieci wiedzą na ten temat. I właśnie gdzieś tam energooszczędności i czystości atmosfery i w ogóle o rozwiązaniach ekologicznych. Okazuje się, że dzieci bardzo aktywne są w takich rzeczach, są doinformowane, o dziwo, nawet mimo te wieku, bo, bo część z tych dzieci jest w takim wieku pomiędzy osiem a dziesięć lat, więc teoretycznie jakby rodzice im czegoś nie przekazali, no to niewiele pewnie wiedzą na ten temat. Okazuje się, że ich wiedza jednak jest dosyć duża i, i nie, nie mają problemów z tym, żeby się zgłosić i coś powiedzieć.
Ja wiem, że ty jako sportowiec masz na pewno ten gen zwycięzcy w sobie, bo każdy sportowiec marzy o tym, żeby zwyciężać, we wszystkim być najlepszym, ale to też prowadzi do tego, że jeżeli nie sport, to szukamy różnych dziedzin w życiu, w których możemy się spełniać albo przynajmniej zrobić coś fajnego i dobrego. I chciałbym, żebyś mi teraz opowiedział, co łączy cię z Patrycją Markowską? Oprócz <laughs> firmy Columbus, ponieważ Patrycja jest oczywiście też naszym klientem.
No co mnie łączy? Był taki pomysł w, w dwutysięcznym roku, kiedy to Patrycja planowała wydanie swojego pierwszego albumu, żeby zrobić coś fajnego, żeby fajnie wypromować ten pierwszy album Patrycji. Patrycja wtedy była oczywiście znana w kuluarach jako córka Grzegorza Markowskiego, wiadomo. Natomiast chciała swoją drogę otworzyć. No i tu padł pomysł taki, żeby zrobić fajnego singla. No i teraz coś ciekawego w tym singlu miałoby się pojawić. I jakoś do mnie trafiła ta informacja, że czy, bym, czy byśmy nie chcieli zrobić czegoś wspólnie z Patrycją Markowską. A ponieważ mnie zawsze ciągnęło do, do muzyki, to Od razu się zgodziłem właściwie, tylko nie wiedziałem za bardzo, jak to ma wyglądać. Był to czas przed Igrzyskami Olimpijskimi w Sydney, więc nie było zbyt wiele wolnych chwil, żeby to zrealizować. Natomiast czas był tak pospinany, że udało się to zrobić i nagraliśmy wspólnie singla Musisz być pierwszy z Patrycją. Miałem okazję nagrać też jeden taki utwór w muzyce komercyjnej, powiedzmy, z Liberem. Też bardzo miło, też bardzo miło wspominam tą współpracę do dzisiaj.
Znam, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Polecam się na przyszłość. <laughs> Jeżeli Liber miałby jakiś pomysł, żeby coś wspólnie znowu nagrać, to ja jestem bardzo otwarty na wszelkie formy tego typu działań, bo najzwyczajniej w świecie sprawiają mi przyjemność i mogę zrobić coś innego niż to, czym zwykle się na co dzień zajmuję.
Jakie proste czynności można robić, żeby tej planecie było lżej?
Segregacja śmieci raz. Bardzo prosta rzecz, no nie śmiecenie w ogóle, generalnie gdziekolwiek. No oczywiście wybieranie jakichś tam bardziej ekologicznych samochodów, które mniej będą generować do atmosfery.
Bo przed domem widziałem hybryda.
Hybryda, tak. No, staram się iść cały czas. Jak już, powie, to jak już się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, C i D.
Gadżeciarz, gadżeciarz.
No, pewnie gdzieś tam kusi mnie temat samochodu elektrycznego w ogóle, żeby tych spalin w ogóle nie generować.
Czyli możemy się umówić tak, że będziesz naszym ambasadorem i orędownikiem czystego powietrza i wszystkiego, co jest związane z ekologią, tak? Wśród młodzieży.
Na pewno tak. Już współpracujemy od jakiegoś czasu z Columbusem właśnie w, w tej materii, w uświadamianiu dzieci. Mam nadzieję, że w tym okresie wakacyjnym, w tym roku też uda się to zrobić, że tym dzieciakom na obozach poopowiadamy parę rzeczy, puścimy jakieś filmy, zrobimy parę konkursów. Oni są głodni tego. To trzeba przyznać, że oni sami się wypytują o takie rzeczy, więc to jest fajne. Są już na przykład takie dwunasto-trzynastoletnie dziewczynki, które przyjeżdżają do nas na obozy, na treningi, no to są bardzo sfokusowane na, na ekologii.
To jest też nieuniknione, takie są trendy i to jest chyba samoczynne, że młodzież interesuje się tym, co będzie za chwilę, bo to jest dla nich niedaleka przyszłość. Nas to już pewnie nie będzie tak bardzo dotyczyć, ale to jest przecież ich przyszłość, dlatego wszystkie właśnie nowinki technologiczne, no to chyba naturalna kolej rzeczy, że młodzież będzie musiała znać. Tak samo jak i internety i te wszystkie nowe portale, którymi się zachwycają, tak samo i wszystko związane z ekologią. Czego moglibyśmy Ci życzyć na koniec naszej rozmowy?
Podążanie dalej tym obranym przeze mnie kierunkiem. I to myślę wystarczy, bo <clears throat> ja raczej wszystkie moje aktywności Staram się robić tak, żeby nie robić krzywdy innym dookoła przy okazji, a jednocześnie spełniać swoje marzenia i jakieś tam swoje plany, więc myślę, że tutaj nadal będę szedł w kierunku rozwoju akademii. Pewnie nowe rozwiązania proekologiczne się pojawią w moim domu również. No i może trochę więcej spędzę czasu za granicą. Nie dlatego, że chcę stąd uciec, bo kocham Polskę, kocham swój kraj, tylko żeby zrobić coś, czego nie mogłem dotąd zrobić. Coś nowego, coś fajnego.
I tego Ci serdecznie życzymy. Dziękujemy za spotkanie, dziękujemy za zaproszenie i mam nadzieję, że dasz nam znać, jeżeli pojawią się jakieś nowości technologiczne w Twoim domu.
Dzięki.
Życzymy Ci tego, żebyś spełniał swoje marzenia.
Dzięki.
Marcin Urbaś doskonale zna się na energii, zarówno tej potrzebnej do wygrywania, jak i tej, która zapewnia komfort termiczny w jego domu. Marcinowi dziękuję za rozmowę, a Was zapraszam na kolejny odcinek naszej energetycznej podróży po Polsce. A może ktoś z Was korzysta z urządzeń od firmy Columbus i chciałby podzielić się ze mną swoimi wrażeniami? Chętnie Was odwiedzę, dlatego zgłaszajcie się w komentarzach.